Kapitan Niepalny. A piekło szło za nim. W moim mieście grasuje tajemniczy podpalacz. Od wielu tygodni podkłada ogień pod budynki, które nie zostały właściwie zabezpieczone na wypadek pożaru. Ostatnio zaatakował komendanta straży pożarnej. Schwytałem też chemika, który produkował dla niego łatwopalne substancje. Dalej jednak nic o nim nie wiem. Ale to nie jest zwykły szaleniec. On ma jakiś plan. Kryjówka terrorysty, piromana. Ludzie żyją iluzją, złudzeniem, że wszystko co złe przydarza się zawsze komuś innemu. Żyją jak w bańkach mydlanych. Czujniki dymu, gaśnice, wszystko wydaje im się zbędną fanaberią lub zbyt dużym wydatkiem. Ocieplają ściany materiałami, które od gorąca się topią albo są łatwopalne, a wtedy ogień rozprzestrzenia się z ujmującą łatwością. Kiedy w ich domach wybucha pożar, mydlana bańka pęka. Pojawiają się wyrzuty sumienia. Czemu budując dom oszczędzałem na materiałach? Dlaczego nie zadbałem o bezpieczeństwo swojej rodziny? Jak mogłem na to pozwolić? Przecież to miało być moje schronienie, moje gniazdo, moje domowe ognisko! Najlepiej będzie, jak poobserwuję budynki najbardziej narażone na jego atak. Prędzej czy później pojawi się tutaj.